Pani Paula Pszenica i Błażej Heik, który był pod opieką przez pół roku. Zastanawiam się, czy to pół roku to jest czas wystarczający dla ciebie, Błażej.
W pewnym stopniu myślę, że tak, ale na pewno nie będziemy kończyć tego mentoringu tylko na pół roku. Myślę, że współpraca będzie jeszcze...
To tu trzeba zapytać, czy pani Paula znajdzie czas zajęty.
Znaczy ja już wyraziłam, że tak powiem,
Świetnie.
Rozmawialiśmy o tym.
wyraziłam taką chęć, bo też uważam, że pół roku to jest na pewno jakiś czas, który jest nam niezbędny do tego, żeby się poznać. Bo nawet biorąc pod uwagę, jak Błażej rozwijał swoje skrzydła z każdego spotkania na spotkanie, kiedy pierwsze spotkanie obydwoje, wiadomo, bo to jak i dla mnie, tak i dla niego to było pewne wyjście ze strefy komfortu, jak on się rozwijał, jak on się coraz bardziej otwierał, zupełnie inne tematy poruszał. No i to było piękne. Myślę, że to pół roku to jest to fajny czas, z którego można wyciągnąć odpowiednie wnioski, ale gdyby to trwało dłużej, to na pewno przyniesie znacznie lepszy efekt.
Mhm. Pani Paulo, a czy miała pani kiedyś kogoś takiego jak mentor wcześniej? I gdyby pani była młodszą siebie, tak? Młodszą ja, czy byłyby jakieś rady, których udzieliłaby pani tej młodszej swojej Pauli wcześniejszej? Czy te rady podczas procesu mentoringowego udzielała pani takich rad też Błażejowi?
Moim mentorem był bezpodstawnie mój teściu, Bogdan, który gdzieś tam zauważył potencjał, który we mnie drzemie, bo ja zupełnie chciałam iść w inną stronę, w innym kierunku.
Mhm. Tak, tak.
Utworzyłam sobie tą swoją drogę zawodową już będąc na studiach. I pamiętam właśnie tą rozmowę z Bogdanem jako osobą taką dosyć mocno stawiającą na swoim. Mówi, słuchaj, zastanawiasz się, mówi, ty musisz przyjść tutaj do firmy, bo mówi, ja się z tobą dobrze dogaduję, fajnie się wspieracie z Mateuszem i musicie pracować razem i ja nie widzę żadnej innej opcji. No i teraz dla mnie zastanowienie, że ja w ogóle chciałam iść w inną stronę, nagle mnie ktoś stawia pod ścianą i można powiedzieć, że ten proces mentoringowy jak i dla mnie był ciężki właśnie pod kątem zmiany perspektywy patrzenia, tak samo jak i dla Błażeja. Błażej też musiał wiele rzeczy zmienić, musiał, może nie tyle musiał, co chciał zmienić, chciał się otworzyć na szersze perspektywy. I czy bym udzieliła jakiejkolwiek rady? Myślę, że nie, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas chce wyciągnąć coś innego i na pewno trzeba dostrzec te rzeczy, które powinny być dla nas podstawą, które powinniśmy wspierać i których powinniśmy być pewni. I ja wobec Błażeja zastosowałam tą samą metodę właśnie jaką stosował wobec mnie Bogdan, czyli pokazanie mi tych silnych stron, które mam i oparcie się na silnych stronach i dążenie do tego, żeby te strony były jeszcze jak najbardziej wspierane, bo często mamy taki troszeczkę no, słaby światopogląd, jeżeli chodzi o własną osobę, zawsze siebie widzimy w gorszych perspektywach i takie pokazanie innego sposobu patrzenia na siebie, myślę, że jest naprawdę kluczowe w procesie czy to mentoringu, czy tak samo coachingu.
Mhm. Mhm. Czyli ty, Błażej, nie byłeś świadomy wszystkich swoich mocnych stron? Dobrze rozumiem?
Nie. Nie. Myślę, że takim przełomowym momentem był test Gallupa, który jako pierwszy, on był dość trudny, pytania były podchwytliwe.
Mhm. No tak.
Też rozmawialiśmy o tym na spotkaniu, ponieważ pojawiały się pytania, które było ciężko zadać jednoznaczną odpowiedź, ponieważ tam się zazwyczaj wybiera z dwóch opcji i były pytania, na którą mogłem ja zastosować obie odpowiedzi, ale wynik, jak się później okazało, jak najbardziej odzwierciedlał mnie, czyli tam w tych talentach pojawiła się między innymi indywidualizacja, która gdzieś w takim kontekście pracy zespołowej okazuje się dość przydatna, przede wszystkim uczenie się na pierwszym miejscu,
Mhm.
Mhm.
które charakteryzuje mnie chyba jak najbardziej, osiąganie, które też charakteryzuje mnie dość mocno z takich najważniejszych cech. I nie ukrywam, że gdzieś widziałem szczególnie to osiąganie i to uczenie się gdzieś zawsze się przejawiało wokół mnie, ale nie traktowałem tego może koniecznie jako talent. Po prostu jako coś, co gdzieś mi towarzyszy już gdzieś od dłuższego czasu w życiu.
Okej, czyli to jest taka umiejętność, widzenie tych swoich mocnych stron. Czy to jest taki element, który uważasz za najbardziej kluczowy, który uzyskałeś dzięki temu procesowi? Chodzi mi o takie elementy, które przyczynią się, które wspomogą cię w twojej ścieżce kariery, tak? Czy to jest to, że ty zobaczyłeś właśnie, że twoim talentem jest to, że potrafisz się uczyć, że potrafisz gdzieś tam się rozwijać, czy jakieś inne kwalifikacje, czy umiejętności uważasz, że odkryłaś tutaj i one ci się przydadzą?
Myślę, że tak. Ten test Gallupa w zasadzie był początkiem, bo on się pojawił gdzieś na początku naszej współpracy i w momencie realizacji tego testu dopiero ten mentoring się jakby zaczął.
Mhm.
Kolejne etapy to już było budowanie w zasadzie na tym, co robiliśmy na wcześniejszych spotkaniach, ale przede wszystkim
Na tych wynikach, tak? Na wynikach tego testu, od tego wyszliście.
Tak, w dużej mierze oparliśmy się o wyniki testu. To nie był tylko test Gallupa, bo też Błażej robił kilka innych testów, takich już bardziej w kierunku osobowościowym. Poznanie jego cech, które go gdzieś tam intuicyjnie charakteryzują. I to, co było piękne u Błażeja, że to wszystko było spójne. Więc ja od samego początku widziałam, że naprawdę ten proces mentoringowy będzie miał będzie miał fajny koniec, dlatego że Błażej chciał pracować i to było piękne. To było widać na każdym naszym spotkaniu, kiedy on przychodził z konkretnymi przemyśleniami, kiedy wiedział, że ze spotkania na spotkanie możemy poruszać niejednokrotnie coraz trudniejsze tematy.
Wchodzimy coraz głębiej i nie jest to czasami komfortowe, prawda?
To, co mnie na przykład bardzo... Nie jest to komfortowe zarówno dla mentee, jak i dla mentora, dlatego że czasami no, poruszamy się po tak miękkich tematach, gdzie niekoniecznie mentor powinien wchodzić. Ale to, co mnie w Błażeju urzekło, to na pewno to, jak stopniowo budował zaufanie do mnie, jak mnie sprawdzał. Niejednokrotnie żeśmy się z tego śmiali właśnie, że Błażej analizuje. Błażej jest też sporym analitykiem, więc w jego przypadku to, co się mówi, trzeba bardzo dobrze przemyśleć, żeby nie odebrał tego w inny sposób.
No tak, tak. A teraz pytanie do Państwa, do obojga tak naprawdę. Czy dla udanej relacji, jakie są elementy, które Waszym zdaniem są kluczowe, żeby ta relacja miała sens? Ta relacja mentor-mentee na tej linii.
Z mojej perspektywy na pewno zaufanie, na pewno nieocenianie siebie nawzajem, tylko wysłuchanie innej perspektywy, bo najgorsze, co może być, to pokazanie właśnie takiej oceny, słuchaj, to robisz źle. To nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby pokazać tą drogę, jak można to robić lepiej. No i szczerość. Myślę, że to są takie trzy fundamenty, które pozwalają zbudować tą relację mentoringową, która będzie skutkowała jakimiś efektami.
Mhm. Ale po obu stronach szczerość ma Pani na myśli?
Zdecydowanie.
Okej, a Błażej?
Zdecydowanie tak, bo to jest tak samo jak Błażej musiał wychodzić z różnych stref komfortu, tak samo i ja, opowiadając o swoich przeżyciach, o tym, jak wielokrotnie gdzieś tam trzeba było się przewrócić, żeby się z tego podnieść i myślę, że to są takie kwestie, które są dla obydwu stron ciężkie.
Mhm. A ty, Błażej?
Myślałem, że szczerość zostanie dla mnie, ale ona faktycznie
<laughs> Okej. Nie ustaliliście Państwo wersji.
Nie.
to dobrze świadczy.
Tak.
Myślę, że przede wszystkim ta szczerość, bo jeśli by te nasze spotkania nie były szczere, to one by też nie niosły takiego efektu, którym te spotkania się ostatecznie realizowały i będą dalej realizowały. Otwartość przede wszystkim. Nie ukrywałem w zasadzie nic, ponieważ widziałem naprawdę, że jeśli mogę rozmawiać otwarcie, to tylko wtedy mi to przyniesie efekty w mentoringu.
To ja życzę Państwu, żeby ta otwartość została z Wami jeszcze dłużej.
i żeby ta relacja, która się zbudowała, przyniosła satysfakcję obu stronom, bo wydaje mi się, że ona będzie trwała.
Mnie przynosi ogromną, tak, mnie przynosi ogromną i tak nawet tutaj z dziewczynami rozmawiałam na dole.
Cieszę się bardzo.
Na początku troszeczkę się przeraziłam, że przyjdzie mi pracować z mężczyzną, bo wiadomo, że nam kobietom intuicyjnie jest łatwiej pracować z kobietami. No ale Błażej zupełnie mnie otworzył na inne możliwości, na inne podejście. Pokazał mi szersze perspektywy na przykład na niektóre tematy, na które ja patrzyłam zupełnie inaczej.
Mhm.
I myślę, że to jest najpiękniejsze w procesie mentoringowym, że obydwoje widzimy zupełnie inne podejście do tego samego tematu.
Dziękuję bardzo. To była przyjemność
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy wzajemnie.
patrzeć na was i słuchać. Dziękuję.
Dzięki bardzo.